Dobra, słuchajcie, najgłupsze wersy w polskim rapie 3, let's go.
Kolejny odcinek najgłupszych wersów w polskim rapie. Przedstawię wam różne linijki polskich raperów, które są na tyle ambitne, że aż znalazły swoje miejsce w takim odcinku. Ponownie w doborze wersów bardzo pomogli mi wasze komentarze pod ostatnim filmem, także dzięki za pomoc i zapraszam do oglądania. Na początku myślę, że możemy zacząć od numeru IC autorstwa Żabsona i Young Igiego, który zapowiadał ich wspólny album Amfisbena. Swoją czystością pochwalił się sam Iggy, nawijając: Nie mogłem być obsrany, no bo noszę białe majty.
Nie mogłem być obsrany, no bo noszę białe majty.
Jezu.
Następnym wersem
<laughs> Czyli jakbyś akurat założył ciemne, to git, nie musiałbyś się do końca podcierać nawet, bo resztka się wetrze w majty i gitara nie będzie widać. <laughs> Chłop tylko dlatego nie może być obsrany, że nosi białe majty, rozumiecie? To jest jedyny powód.
będzie ten nawinięty przez Pickersa, znajdujący się w jego utworze Federer. Pickers żali się ze słuchaczami, opowiadając przytłaczającą historię sprzed miesięcy, która swoje skutki ciągnęła aż do tamtej pory. Miesiące temu miałem operację. Musieli ujebać połowę fiuta. Nie mogę jeszcze przez pół roku ruchać. Trochę mi smutno.
Miesiące temu miałem operację, musieli ujebać połowę fiuta.
Co jest?
Nie mogę jeszcze przez pół roku ruchać. Trochę mi smutno.
Natomiast Diox swoim
Ja pierdolę.
wersem zabłysnął w jego numerze zapowiadającym jego nadchodzący wtedy album 7 minut po śmierci, w kawałku o tytule Wiemy. Nawinął on następującą linijkę. Gramy hip-hop tip-top kurwa, rodzynki w cieście.
Gramy hip-hop tip-top, kurwa, rodzynki w cieście.
Teraz mam dla was parę wersów
Okej. Rodzynki w cieście ogólnie nie są wskazane, szczególnie w serniku. Jak można dać rodzynki czy jakieś bakalie do sernika? Jak można coś takiego zrobić? Team sernik z farfoclami czy bez?
pochodzących z trzeciej czy też drugiej edycji Hotelu Mafia, zaczynając od kawałka Rusztą, na którym swoim intelektem pochwalił się najmłodszy z uczestników tego numeru, czyli Nypel.
Mój ulubieniec.
Nawinął on następujące wersy. Muszę ruszyć dupę i wyruchać jakąś głupią sukę. Wszystko mogę, ale nic nie muszę. Wziąłbym ją za dupę, ale gram w komputer.
Ej, ale to nie jest kurwa wcale... To nie jest wcale wers pozbawiony sensu, nie? Siedzi sobie taki troll przed kompem całe życie, nie? I w końcu zdaje sobie sprawę, że kurde, muszę coś puknąć. No ale która mi da? Muszę znaleźć jakąś głupią sukę, której będzie wszystko jedno, z kim się rucha. Więc pierwszy wers jest taki bez sensu.
Głupią sukę. Wszystko mogę, ale nic nie muszę.
No.
Chociaż mogę, ale nie muszę. Ale muszę. No dobra, tu jest trochę ciąg logiczny zaburzony, ale dalej idąc tym tokiem rozumowania. Zdał sobie sprawę, że w sumie to nie muszę, ale mógłbym, nie? Więc dalej jesteśmy na dobrej drodze.
Wziąłbym ją za dupę, ale gram w komputer.
No i teraz wyobraża sobie, jakby to zrobił, nie? Od tylca złapałby za dupę i wyszarpał jak reksio szynkę. No ale tutaj nam się pojawia pewien impas, bo on jednak gra komputer, czy jak można tak mówić, no gra na tym komputerze i tutaj mu się pojawia taki dysonans, nie? Czy ruszyć tą dupę i wyruchać tą sukę? Bo muszę w końcu poruchać. Ale w sumie to nic nie muszę. Ale mogę. Wiecie, to jest bardzo głęboki, problematyczny tekst. Ja bym się tak mocno tutaj Nypla nie czepiał, nie?
Muszę ruszyć dupę i wyruchać jakąś głupią sukę. Wszystko mogę, ale nic nie muszę. Wziąłbym ją za dupę, ale gram w komputer.
W kolejnym numerze z
Moim zdaniem nie ma się tutaj co specjalnie czepiać Nypla.
tej edycji, czyli plaży w Międzyzdrojach, Kinizmer wykazał się swoją szlachetnością. Jak sama adnotacja na Geniusie wskazuje, ukazał swoje poświęcenie wobec swojej partnerki, którą zabrał na tytułową plażę w Międzyzdrojach.
Okej.
Wersy ukazują Kiniego jako osobę romantyka oraz erotyka. Chodzi o następujące wersy.
Okej.
Nagle siada ci na dupie znowu komar, ale spokojnie, zara mu zajebie w łeb.
Kolejny wers, którego bym się nie czepiał, bo ja też tak robię. Idę sobie gdzieś z żoną i nagle, wiecie, no, nachodzi mnie chęć na klepnięcie w tyłek, co nie jest dobrze widziane w miejscu publicznym, szczególnie przez moją żonę. No. I tutaj pach! I ona oczywiście się odwraca. Co ty odpierdalasz? A ja mówię, komar ci siadł na dupie, ale spokojnie, kochanie, już nie musisz się go bać. Pozbyłem się go. Bardzo dobry wers, życiowy, reluje.
Nagle siada ci na dupie znowu komar, ale spokojnie, zara mu zajebie w łeb.
Nagle siada ci na dupie znowu komar.
Hit.
Ale spokojnie, zaraz mu zajebie w łeb.
Z tej edycji hotelu
Moim <laughs> zajebiste, to dla mnie zajebiste wersy.
mam jeszcze jedną linijkę, mianowicie chodzi tutaj o wers Coldiego, znajdujący się na numerze Mówi się
Pewnie wyobrażacie sobie, że w tej sytuacji moja żona mówi, aha, to dzięki, mój bohaterze. Nie, to mi powiedziała, że dziwnym trafem mi akurat siedzi na mordzie. <laughs> Komar. <laughs> Niestety.
trudno, daje on słuchaczom znaczącą przestrogę. Kiedy track śmierdzi dupą, wbija się chuj w to.
Kiedy track śmierdzi dupą, wbija się chuj w to.
Już ostatni wers z hotelu
Okej. Tutaj też doszukiwałbym się szerszego znaczenia. Dzisiaj te wersy są takie, kurde, ciekawie dobrane, bo one teoretycznie są głupie, ale jak się takim przyjrzeć, to one nie są takie głupie, nie? O.
Aczkolwiek rozumiem, że chuja ciągnie do dupy, ale czemu akurat do śmierdzącej, nie? Okej. Słuchajcie, możecie się tak licytować, nie ma żadnego problemu. Extreme, słuchaj Emson, nie wiesz, do kogo podjeżdżasz. Zośka Toxic to prawda, Kryma piękny też prawda. Ale że chuj? Przegięłaś, dziewczynko, w lutym będzie oklep mordy. U. U. Ciekawe, co ma odpowiedź za 35. <laughs> Może to jakaś osobista preferencja. No tak, może tak być. Że on na przykład pakuje tylko tam, gdzie słońce nie dochodzi i tylko jak jest tak nie do końca czysto, nie? Są różne fetysze, ile ludzi, tyle fetyszy, nie? Nie ma co się czepiać.
Wbija się chuj w to.
Kiedy track śmierdzi dupą, wbija się chuj w to.
Już ostatni wers z Hotelu Mafia, tym razem z drugiej edycji, kiedy to na otwierającym płytę numerze Parapetówie, Bedoes mówi o swojej abstynencji co do alkoholu, jak i narkotyków. Nic nie piję, nic nie biorę, nic nie palę, ale stałem obok White'a, no i chyba się zjarałem, więc usiadłem obok Lanka i chyba się najebałem. I się boję, co się stanie, jak siądę przy twojej starej.
Bardzo fajne wersy. Powiem wam, że kiedyś z chłopakami założyliśmy drużynę piłkarską Moczy Mordy i braliśmy udział w takim tam turnieju piłkarskim organizowanym przez Football Park. <laughs> Fatality. <laughs> Dzięki wielkie. Dzięki wielkie. Bardzo fajną, bardzo fajną bitwę sobie wymyśliliście. Bardzo proszę, żebyście się napierdalali do rana. <laughs> Dzięki. Dzięki, Extreme. Myślę, że zamknąłeś dupy reszcie kolegów i koleżance. Nic nie palę, nic nie biorę, nic nie piję, nic nie biorę, nic nie palę. Ale jestem, no właśnie. I założyliśmy tę drużynę i nazwa Moczy Mordy nie była przypadkowa, tylko ja chyba nie piłem zbyt dużo w tej drużynie. Był w ogóle problem, bo mecze były rozgrywane w niedzielę o 9 kurwa rano. Rzadko mieliśmy pełny skład, ale jak już mieliśmy, to miałem dwóch takich typów w ataku, że ja nie mogłem kurwa koło nich stać. Musieli sami rozpoczynać ze środka, bo jak się koło nich stało, to ja się bałem, że nie będę mógł wracać autem, więc rozumiem. Ale stałem obok White'a, no i się chyba się zjarałem. No od gościa po prostu takie opary szły, że można było się tym najarać. Całkiem normalny wers, więc usiadłem obok Lanka i chyba się najebałem. To jest sytuacja jak moja z tego football parku od kolegów. Stałem koło nich i bałem się, że jak któryś na mnie chuchnie, to będę miał 2 promile. I boję się, co się stanie, jak siądę przy twojej starej.
Moim zdaniem to jest bardzo fajne wersy od Bedoesa, bardzo Bedoesowe, nie są wcale pozbawione sensu, na siłę wciągnięte do najgłupszych wersów w polskim rapie. Siema, Peter.
Więc usiadłem obok lanka i chyba się najebałem. I się boję, co się stanie, jak siądę przy twojej starej.
Nic nie piję, nic nie biorę, nic nie palę, ale stałem obok White'a, no i chyba się zarałem, więc usiadłem obok klanka i chyba się najebałem i się boję, co się stanie, jak siądę przy twojej starej, młody Borek.
Następnie mam dla was wersy, można powiedzieć już emerytowanego rapera, czyli nikogo innego jak Quebonafide. Na jego ostatniej
Quebo w tym zestawie. Aha, tej super płyty.
płycie Romantic Psycho znalazł się numer Gazprom stworzony wraz z Sokołem. I to na samym jego rozpoczęciu Quebo oznajmia, że nie wstydzi się swoich atrybutów.
<laughs> Dzięki.
Młody Quebo, w sumie nie zrozumiesz tego. Mam małego, a rapuję, jakbym miał dużego.
Młody
No i teraz tutaj to mogło brzmieć głupio, ale tutaj akurat już tak bez robienia sobie beki. Jeżeli w tym małego i dużego ego sobie napiszesz z caps locka, to to wcale nie jest głupi wers. Młody Quebo, w sumie nie zrozumiesz tego. To akurat jest zrozumiałe, o co tutaj chodzi. Że nie zrozumiesz, o co mi chodzi. <laughs> Pojebane. Teraz powiedziałem najgłupszy wers, kurwa, na polskim Twitchu. Nie no, wiecie, do czego zmierzam, nie? Ale mam małe ego, a rapuję, jakbym miał duże ego. Na przykład, nie? W ten sposób można tutaj, nie wiem, czy to nie było zamierzone, nie? Więc wydaje mi się, że to są tak naprawdę przemyślane wersy, a nie najgłupsze. Ja też tego nie złapałem. Mi to któryś z widzów napisał w komentarzu, że po prostu napisał ten wers. Mam małego, a rapuję, jakbym miał dużego, ale te ego tak wytłuścił. Ja mówię, kurwa, faktycznie teraz to nie jest wcale głupie. Albo po prostu ma małego, a rapuje, jakby miał dużego, bo wiadomo, że ci z dużym rapują lepiej. Dlatego czarnoskórzy są lepsi w rapie. Bo statystycznie mają większe knagi.
Młody Quebo, w sumie nie zrozumiesz tego. Mam małego, a rapuję, jakbym miał dużego.
Jednak to nie kończy nawiązań Quebonafide do tego tematu, widać, że dumnie obchodzi się z wielkością swojego przyrodzenia. W numerze Sniffing Gas, na którym wystąpił także Omega Sapien, ponownie otwiera on ten kawałek następującym wersem. Mały fiut, wielkie serce.
Mały fiut, wielkie serce.
Kolejnie przechodzimy do numeru pochodzącego
To akurat też nie jest głupi wers. Chcę powiedzieć słuchaczowi, że nieważne, co masz w spodniach, tylko tutaj, nie? Nie liczy się wielkość kutasa, tylko wielkość twojego serca, jak bardzo potrafisz się podzielić nim z innymi i okazać je swojemu bliźniemu, nie? Lepiej okazać drugiemu człowiekowi trochę serca niż kutasa. Nie wiem, czepia się tutaj ten Trini, kurwa. Bardziej niż ja. Bardziej niż ja.
Dlatego baby nie potrafią rapować, bo mają za małe kutasy. Dokładnie tak. Dokładnie o to chodzi. Extreme Imson, zapraszam na kolejną potyczkę po wypłacie. Co prawda i tak mnie nie pokonasz, ale możesz spróbować. Buźka, łysy górą. Tak jest. Dzięki wielkie. Fantastyczna bitwa. Bardzo, bardzo mi się podobała. Wspieram was całym, całym sercem, nie kutasem.
Z albumu grupy 2115, czyli rodzinnego biznesu. W numerze Nie ma sprawy, na którym dodatkowo wystąpili Palar, Smoki Nuno, Fekir i Młody F, ciekawe wersy nawinął Kukę. Wyglądają one tak. Mogę dzisiaj stracić wszystko, jeśli jutro mam być wolny. A więc wchodzę z pełną pizdą, jakbym był kobietą w ciąży.
Mogę dzisiaj stracić wszystko, jeśli
<laughs> Ale mówię tam się już nie pełnej pizdy. Chociaż wiemy, o co mu chodzi, ale... <laughs> Oj. Jolly, jolly, bela, bela, hej.
jutro mam być wolny. A więc wchodzę z pełną pizdą, jakbym był kobietą w ciąży.
Teraz przeniesiemy się prawie ćwierć wieku wstecz, czyli do roku 2000, kiedy to wyszedł legendarny album
Chłopaki z 2115 ogólnie są mocni, nie? Słuchałeś albumu Białasa Murem za bonusem? Nie. I chyba nie chcę, jak mam być szczery. Bo nie wiem, na ile to jest... Kurczę, nie umiem się przekonać, że to jest faktycznie jakimś tam w formie wsparcia dla tego bonusa, czy zwykła taki komercyjny ruch, nie?
Paktofoniki Kinematografia. Na jednym numerze znajdującym się na nim o tytule Rób co chcesz, Fokus nawinął następujące wersy. To teraz zajebała mi z numerami ważnymi komórkę, a jej dziurkę ciurkiem wytrychami. Jej śluzem upaćkani ślusarze, jak ja pojebani.
No te zajebała mi z numerami ważnymi komórka i dziurkę ciurkiem wytrykami, śluzem upaćkani ślusarze jak ja pojebani.
Wracamy teraz do roku
Tego nie umiem obronić i chyba nawet nie chcę.
2019, w którym to Mata zamieszczał swoje pierwsze numery na kanale SBM Label. Jednym z tych numerów jest Brum Brum, w którym to Mata uświadamia społeczeństwo o ważnym fakcie, a następnie komplementuje pewną dziewczynę. Twoja suka puszcza kleksa, a ty myślisz, że twa suka nie sra. Pachniesz jak wieśmak.
A twoja suka puszcza kleksa, a ty myślisz, że twa suka nie sra. Pachniesz jak wieśmak.
Była sekcja z hotelem
Pachniesz jak wieśmak to akurat taki dziwny wypełniacz do tego, ale poprzednie dwa wersy są jak najbardziej sensowne i trzeba uświadamiać, trzeba. Ja też jeszcze w gimnazjum się zastanawiałem, czy moje koleżanki srają. <laughs> Bez kitu. <laughs>
Mafia, to teraz pora na sekcję ze słoniem, którą zaczniemy od albumu Demonologia, gdzie w kawałku Od zmierzchu do świtu słoń tłumaczy zasady pewnej zabawy. Chodź tu, poznasz grę zwaną lodem, gdzie naliczamy punkty klaszcząc jajami o brodę.
Chodź tu, poznasz grę
Lodem, gdzie naliczamy punkty, klaszcząc jajami o brodę.
Teraz
Zajebisty wers. Zajebisty wers. Gdzie to było w Kapitanie Bombie? Ktoś tam mówi, napierdalamy. Tytus, chyba twojego starego jajami o brodę. <laughs>
przejdziemy do jego ostatniego albumu, czyli Red Roomu, gdzie znajdziemy sporo mocnych linijek. Wybrałem parę specjalnie dla was, a zacząć możemy od numeru Czerwony Rum, w którym mówi on, że ma niełatwo w życiu. Co tam u mnie? No bywa nielekko. Moje życie to spływ kajakiem w szczynach przez piekło.
Co tam u mnie? No
Ale to nie są głupie wersy. To są słoniowe, zajebiste wersy.
bywa nielekko, moje życie to
Nie mówię, że gdyby takiego wersu nie nawinął na przykład Nypel, to bym nie uznał go za głupi. Niestety tak jest. <laughs> Że ma to znaczenie, kto go wypowiada i w jakim kontekście, no ale trudno. Nie pozbędę się tego. Download, dzięki wielkie. 7 miesięcy, kurde, kupa czasu.
spływ kajakiem w szczynach przez piekło.
Kolejne wersy to te znajdujące się na otwierającym płytę numerze, czyli kosmicznych przygodach generała Syfilisa. Chwali się on swoimi umiejętnościami, do których nikt nie ma podjazdu. Wasze pociski niestety nie dadzą wam za wiele, za to ja mam 4 fiuty i każdy strzela laserem.
Wasze pociski niestety nie dadzą wam za wiele, za to ja mam cztery fiuty i każdy strzela laserem.
Jeszcze
No ale, kurwa, u słonia nie można się czepiać tych wersów. No nie można po prostu. One w kontekście całej nuty nie były wcale bezsensowne. Słoń ma pojebane teksty, ale nie są głupie. No tak.
w tym samym numerze znajdują się kolejne wersy, które przykuwają uwagę. Brzmią one tak. Wpierdoliłem stado krów, mam całą brodę we krwi, jestem miły niczym rak odbytu i rzeżączka w jednym.
No ale
Wpierdoliłem stado krów, mam całą brodę we krwi, jestem miły
to jest taka konwencja, tak ma być. Kurwa.
niczym rak odbytu i rzeżączka w jednym.
No i jeszcze jeden przykład z jego strony, również na tym samym albumie, również na tym samym numerze, mówi on o swoim zamiłowaniu do Gwiezdnych Wojen. To kontratak Imperium. Przybyliśmy się zabawić. Chewbacca z R2-D2 rżną ci ojca na dwa baty.
Do kontratak Imperium przybyliśmy się zabawić.
No, ale to ma takie być, to nie jest głupie. To przecież ze słonia to można taki odcinek zrobić, kurwa. I z każdej nuty po prostu <laughs> co drugi wers wycinać.
Czubaka z R2-D2 rżną ci ojca na dwa baty.
Teraz przechodzimy dalej, czyli do wersów Kaza Bałagane. Znajdują się
Tak, to jest konsekwencja wybierania wersów bez kontekstu, zgadza się.
one na albumie Radio Gruz, na numerze o tytule Typowy Jackson. Jest to bardzo liryczna linijka, zawierająca głębokie znaczenie. Dzwoni typ pośmiechawice.
Dzwoni typ pośmiecha
Wcześniej było <laughs>
widzę.
Następny mamy
U Kaza też bym się nie przypierdalał. <laughs>
wers Majora SPZ z jego numeru o tytule Achtung, wypuszczonego w poprzednim roku. Nawija on następujące wersy. Achtung, Achtung, cap carap cap. Sekatorem znów obcięli komuś jajca.
Achtung, Achtung, cap carap cap.
Cap, carap, cap? To jest kurwa.
Sekatorem znów obcięli komuś jajca.
Kolejnie mamy wersy Bardala z Rowu Babicze, pochodzące z numeru
Okej. Bardala i Rów Babicze to ty szanuj. Tu nie ma głupich wersów, kurwa.
W gorącej wodzie kąpany, zapowiadającego jego epkę Epusia. Promuje on w nich
<laughs> To zajebista nazwa epki.
aktywny tryb życia. Jakbyś za każdego fiuta, co ssałaś, zrobiła pompkę, to stalowy szok by miał zagwozdkę, czy jesteś na bombie.
Zajebisty wers. Zajebisty wers. Jak ten gościu tutaj obczaja czy po sylwetce, po różnych innych tam rzeczach, czy według niego ktoś jest na bombie, czy nie. No zajebiste. A jakby wszystkie fiuty, które zjadłaś, były z czekolady, miałabyś zapas cukru na następne 3 dekady, right? <laughs> To jest follow-up przy okazji. No więc, kurwa. Mega dobry wers. Pozdro Bardal.
Jakbyś za każdego fiuta, co ssałaś, zrobiła pompkę, to stalowy szok by miał zagwozdkę, czy jesteś na bombie.
Kolejnie przywołamy jeden z pierwszych numerów Reto, który wyszedł prawie 11 lat temu. Jest to numer o tytule na którym nawiązuje on do dosyć nieprzyjemnego wydarzenia, które miało miejsce w Sosnowcu.
Siema. Mhm.
I twierdzisz, że potem dam sobie z tym spokój, bo wypadam z bitu jak mała Madzia z rąk.
Okej.
I twierdzisz, że potem dam sobie
<laughs> No trochę grubo, ale to też nie jest... No też bym tego tu nie wpierdalał w najgłupsze wersy, tylko w takie chamskie punche jakieś, no. Ale to się w rapie zdarza. <laughs> Nie czepiałbym się tutaj, Reto. <laughs>
z tym spokój, bo wypadam z bitu jak mała Madzia z rąk.
I...
Kolejnymi ambitnymi wersami
Ała. <laughs> Jeszcze, a dobra, nieważne. Hyc o podłogę.
pochwalił się też Sapi da King w numerze Kizo o tytule Paulo Notoelo, który zapowiadał jego album Złoto i Biel.
Fajny tytuł.
Sapi opowiada w nim o swojej przygodzie, jaka go spotkała przy wyprawie nad Polskie Morze. Kizo ma dwie turbiny, ja miałem dwie kurwiny.
Okej.
Zabrałem dziwki na ryby, zabrałem dziwki do łeby. Styl jak z Francji, jebało kutrem rybackim.
Zabrałem dziwki na ryby, zabrałem dziwki do łeby. Styl jak z Francji, jebało kutrem rybackim.
O co chodzi na albumie Ojo też pochwalił się mocnymi
Okej. <laughs> Lambard, dzięki wielkie za dwa miechy. Siema, zdrowia. Dziękuję bardzo, tobie również.
wersami, znajdują się one na kawałku Biggie, na którym w dosyć niecodzienny sposób zapowiedział on swoją nadchodzącą solową płytę. Mama pyta, kiedy dziecko? Rucham te wersy i wypluję album w lutym. Zróbcie mi jebany baby shower.
Mama pyta, kiedy dziecko, rucham te wersy i wypluję album w lutym. Zróbcie mi jebany baby shower.
Mocno okazały się też wersy TWR
Kurczę, no. Ten odcinek jest taki Mało najgłupszy. <laughs>
Który znalazł się na jego disie na całą polską rap scenę. Jedzie on równo z różnymi mainstreamowymi graczami, ale myślę, że najbardziej wyróżniają się punche skierowane w stronę RIP, które brzmią w następujący sposób. Potem wykonuję numer do RIP, mówię mu, jesteś chujem, a masz cipę.
Potem numer wykonuję do RIP. Mówię mu, jesteś chujem, a masz cipę.
Na koniec mam dla was numer ze wspólnego albumu Białasa i Lanka, In High Sweet Trust 3, Ostateczne Rozliczenie.
Okej.
Jest to otwierający album i zarazem najpopularniejszy z niego kawałek. Zatytułowany jest Las Połówek i Białas wraz z Lankiem wymieniali się tam co wers, więc są to tak naprawdę ich wspólne linijki.
Okej.
Opowiadają oni o sytuacji, która ich spotkała podczas wspólnych przygód. Po powrocie do domu na palcach, bo baba śpi. I tak się obudziła, będzie awantura. O kurwa, to nie moja kwadratura. Ja stoję sobie pod blokiem i słyszę jakiś raban. O kurwa, z balkonu leci baba.
Ja stoję se pod blokiem i słyszę jakiś raban. O kurwa, z balkonu leci baba.
Tym pozytywnym akcentem kończymy dzisiejszy film z najgłupszych wersów w polskim rapie.
<laughs> I co?
Jeśli nie obejrzeliście, to sprawdzajcie też dwa poprzednie filmy o tej tematyce, bo znalazło się tam sporo ciekawych linijek.
Obejrzeliśmy.
Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie też łapkę w górę pod nim,
Ale ten był najmniej głupi.
jak i subskrypcję na kanale, żeby nie ominęły was żadne nowe odcinki.
Ale łapkę oczywiście zostawiam.
Dzięki!
Cyk, cyk, zdjęcie, druga fotka, baby.